Bardzo wysoka temperatura, proszę zwrócić uwagę, 22, 24, 25, a nawet w Krakowie 27 stopni.
Proszę wrócić na miejsce, bo ja muszę sprawdzić coś.
W Łodzi zachmurzenie.
Łódź to jest mój rewir. W Łodzi zachmurzenie, ale będzie dobrze.
Łódź?
Nie będzie padać, także luzik. Nie musicie zmieniać opon na zimowe. A teraz sprawdzę temperaturę w Szczecinie.
Szczecina 21.
Temperatura 21.
Lepiej stulecia klubu nie mogli celebrować. Raków Częstochowa po wywalczeniu Pucharu Polski teraz sięgnął po wicemistrzostwo Polski. Na kolejkę przed końcem drugie miejsce w Ekstraklasie piłkarze Marka Papszuna przypieczętowali zwycięstwem z Piastem 1-0.
Ważnym elementem jest także magazynowanie tych szczepionek i za to odpowiada Rządowa Agencja Rezerw Strategicznych, która swoją bazę magazynową stale powiększa i w tej chwili jest w stanie przyjąć nawet 10 milionów tysięcy dawek tygodniowo. 10 milionów dawek tygodniowo.
Klientów trochę podpieka, traktuje tasakiem i robi furorę. O fryzjerskich torturach Ali Abbasa mówi całe pakistańskie Lahore. Mistrz cięcia przerzedza czuprynę za pomocą lampy lutowniczej końcówki, przycina tasakiem, a grzywkę cieniuje kawałkiem rozbitego szkła. Włos się jeży na głowie, ale Abbas uspokaja. To po prostu chwyt marketingowy. Klienci mogą spać spokojnie. Naprawdę bać ma się konkurencja.
Informacja jest taka, w tym tygodniu ponad 200 milionów dawek szczepionki będzie można rozdysponować. To jest bardzo duży wzrost.
Powiedz mi, Mateusz, to jest twój telefon?
Mój telefon.
Bo babcia Agnieszka się próbuje dodzwonić.
Widziała się w telewizji.
Chyba chcę ci powiedzieć, że fajnie wypadłeś. A ja w międzyczasie nauczyłem waszego robota tańczyć. Zobaczcie, jak fajnie. Tin, din, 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 din.
Chciałbym przypomnieć, że zaczynamy od podjęcia uchwały okolicznościowej w stulecie trzeciego Powstania Śląskiego. Następnie będzie przerwa na otwarcie wystawy poświęconej tym epokowym historycznym wydarzeniom, a później w związku z okrągłą rocznicą rejestracji.
Mój mikrofon działa w przeciwieństwie do mikrofonu marszałka profesora Tomasza Grodzkiego. Mimo szczerych chęci niewiele dało się z tego zrozumieć, oprócz tego, że to będzie bardzo pracowite posiedzenie Senatu.
Dobrze, że te relacje udaje się nawiązywać. Dobrze, że no, jest informacja, że Andrzej Duda wraz z prezydentem Rumunii zabiegali o ten udział Joe Bidena i dobrze, że to się udało.
Bardzo dobrze.
Oto internetowe efekty niespecjalne.
Is a request for $500 million for the purposes of Insurance Administration funds.
Senator z Ohio chciał ukryć, że prowadzi auto podczas zdalnego spotkania. Myślał, że spokój zapewni mu pokój w tle, które ustawił sobie w aplikacji.
The funds are 100% federal funds. We are requesting the appropriation for part of a broader request that we made to the legislature and conversations that we have had relative to a total of $71 million, all federal funds, in order to ensure that the
Szybko się przejechał na tym kamuflażu, bo uwagę rozmówców przykuł jego zapięty pas bezpieczeństwa, a także częste rozglądanie się na boki czy kręcenie kierownicą. Sprawa nabiera kolorytu, gdy doda się, że tego samego dnia do Senatu trafił projekt zaostrzenia kar za korzystanie z telefonów za kółkiem. Republikanin ochoczo go popiera.